Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę, jak przyspawać co, cokolwiek do jakiegoś samochodu czy do czegoś innego. A więc jeżeli chcę przyspawać tą kulę do tego samochodu, to przytrzymuję kontrol na klawiaturze i wtedy się pojawiają te kropki. Więc biorę jedną kropkę, na przykład tą. Teraz cały czas trzymam kontrol i, i lewy przycisk myszy. Teraz idę do którejś z kropek na tym drugim obiekcie. I teraz klikam środkowy przycisk myszy. Tak. Teraz się ta kula przyczepiła do tego auta, albo się przyspawała, albo coś takiego. A więc teraz jak mam tutaj cięż-, ciężarówkę, to mogę podłączyć, to mogę złapać to i podłączyć tutaj z tyłu gdzieś. Teraz to się... Tak, jest już to podłączone. Mogę jechać ciężarówką i, i ciągnąć to małe auto. I to jest bardzo fajny sposób na niszczenia samochodów. A więc jeżeli ten poradnik wam się spodobał, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!